Dobra. Pobudujemy sobie jeszcze. Ach, pięknie, pięknie. Wszystko pięknie. Co ja miałem zrobić? Aha. Skrzynię. Psz. I tak się robi skrzynkę. O Jezu. Bym se dom zjarał. Mój cukier. No fuck, zapadła noc. Znowu. O kurde! Prawie się wywaliłem, jak wstawałem z łóżka. Herobrine od dawna się nie pokazał. Może się boi. <laughs> Żeby tylko nie potraktował tego jako, jakoś źle. I tutaj mam nadzieję, że mam dużo cobblestone'a. Wystarczająco. Te. Zawsze kiedyś chciałem polecieć w kosmos. No to chyba raczej... Ach, jak piękne słońce. O, moja łódka jeszcze. Hmm. A czuję, że, czuję, że i tak się przeniesie, przeniesiemy. Nie wiem, czy chce mi się zbierać to drewno. Nie chce mi się, ale to zrobię. Chociaż do sześćdziesięciu czterech.
Psz, akurat. Teraz, żeby było zabawniej, spalimy tą chatę. Ale najpierw zabiorę łóżko. Piecyk. Crafting table. I skrzynkę. No. I teraz dla zabawy spalmy tę chatę. Cóż, bo fajnie. Oh yeah. Niech się pali. O Jezu, skończyło mi się. Ups. O kurde. A jaka ładna dolina. Przejdę się. Ła. Prawie spadłem. Uj! Te. Wykrakałem. Zyzul. Coś tu podejrzewam. Ale nie wiem co. Ciągle nie wiem co. Ajajaj. O kurde, tam chyba zrobię jakiś domek albo wieżę. O, jeszcze takie ładne źródełko wody. Dużo drzew. Tak. Coś czuję, że tutaj... Pójdźmy tam. Zamościmy się tu. Co to? Ser? Ser? Nie mogę nawet zjeść. Jakieś niepożywne. Co to? Sera? Wygląda jak portal. A tutaj... Na co tutaj takie księżycowe strój? Co? Cóż, nie wiem, zapalniczki.
Maria. Bierzemy się. Ładnie. Wow. Dziwnie się oddycha. Ciekawe, do czego to służy. Wow. Skoczmy w ten portal. Księżyc? Co tam jest? Kosmici? Oh shit. Kosmici? Ciekawe, czy będą mnie bić. Witam. Bijecie mnie? Nie, ja ich mogę bić do woli. <laughs> E, nie można położyć pochodni. Te. Spoko. O, ziemia! Ha. Bardzo interesująco wygląda. Dobra, ale chyba tutaj nie zamieszkam. Te. Z takiego czegoś można budować? Bym zrobił tak. I tak. O, nie, nie, nie. To jest powietrze. Co ja wolę nie. No to cóż, na razie trzeba wyjść. O, okej, okej, jesteśmy. Te, słońce zachodzi. No cóż, pora się pożegnać.